Idealny w nogawkę. O Boże! No i lecimy! Po raz kolejny jestem w tak krótkim czasie w Warszawie. Dzisiaj mianowicie przyjechałam na urodziny jednego z dinozaurów strzeleckiego YouTube'a, mianowicie kanału Strzelnica T V, a także Salonu Broni. Podczas wydarzenia ma być bardzo dużo różnych wystawców, także będzie się działo. Natomiast musiałam postawić auto gdzieś ze sto metrów wcześniej, a jeszcze przede mną kupa drogi. Nie ma w ogóle miejsca, żeby się zatrzymać, także jest masakra, zainteresowanie ogromne, pogoda nam sprzyja, nie ma deszczu, także mam nadzieję, że będzie fajnie. Co jest zabawne? Obok mamy lotnisko Modlin, bo w ogóle jestem w zbrojowni Modlin. Jeszcze nie, zaraz tam będę. W końcu udało nam się dotrzeć. Ogólnie dowiedziałam się, jaka jest w ogóle zasada odbywania się e, tych urodzin. E, otóż wstęp jest wolny dla każdego, kto oczywiście wpisze się do książki, która jest na wejściu do strzelnicy. Natomiast można tutaj było kupić sobie bilet, dzięki czemu e, można na tym bilecie właśnie jeść, można strzelać z amunicji w promocyjnej cenie. E, I coś tam jeszcze było, ale już nie pamiętam. No i trafiłam na dzień dobry na stanowisko Puchacza. Puchacz słynie z tego, że tych broni faktycznie ma wciul i ten ich sklep robi wrażenie. Natomiast dzisiaj mamy tutaj taką wiatkę, ale trafiłam na mega fajną sztukę, mocno imitowaną. Jest to Heckler Koch S L osiem, w ogóle w kalibrze dwa dwa trzy. To jest miks moim zdaniem wszystkiego, co dotychczas widziałam, bo tu mamy tak, mamy Famasa, mamy G trzydzieści sześć, ale tak jak mówię, przede wszystkim co sprawia, że on jest taki wyjątkowy, no to fakt, że to jest taka dość limitowana edycja i on raczej nie jest dostępny. No i śmieszne, bo to jest Heckler Koch, Heckler Koch to są pieniążki, on kosztuje dziewięć koła. Na praktycznie każdych targach, na których byłam, były też kabury, natomiast tutaj są takie całkiem nietypowe. To jest e, Warrior Holster, musiałam sobie zerknąć, bo moja pamięć dzisiaj jest bardzo kiepska, natomiast patrzcie na to. Mamy tutaj niby klasyczne tworzywo, ale w większości jest pokryte e, ripstopem, dzięki czemu wiecie, fajnie to może się starzyć, może z czasem bardzo ładnie wyglądać. Dodatkowo też są normalnie em, dostosowane do broni skórzane. Kozacko to wygląda. To jest też fajne rozwiązanie pod I P S C i to jest to takie, wiecie, dla bezpieczeństwa, bo ona delikatnie odstaje, no ale też automatycznie w momencie nawet gdy doszłoby do jakiegokolwiek takiego, wiecie, niekontrolowanego wystrzału, no to noga jest cała, także super sprawa. Bo tu jest na przykład ku czci Strzelnicy T V. Kolejne stanowisko mamy Max Armor i akurat dorwałam coś takiego fajnego, co jest jeszcze względnie przystępne cenowo. Mamy tutaj sztukę o wartości około dziesięć do dziesięciu i pół tysiąca, jest to Faxon Ultralight. I teraz słuchajcie, faktycznie, tak jak sama nazwa wskazuje, on jest lekki, bo mimo że mamy tutaj już e, zamocowane oporządzenie, w dalszym ciągu da się go trzymać swobodnie e, jedną ręką. Kaliber dwa dwa trzy, ale co zwraca moją uwagę, przede wszystkim łoże wykonane z włókna węglowego. Mega nietypowe, fajne rozwiązanie, no ciekawie to wygląda. I wizytę na stanowisku zwieńczamy pięknym Alienem od Laugo. Tutaj akurat mamy jego nieco tańszą wersję, mianowicie dwadzieścia pięć tysięcy, niezmiennie robi piorunujące wrażenie. Piękny jest.
O Boże! Dotarłam do stanowiska Sig Sauera i to, co mi się podoba najbardziej, to ich dress code. Wyobraźcie sobie, że jak byłam na M S P O, tam też oni jako jedyni, wszyscy w garniturach, a ci hawajskie koszule. I tak samo tutaj, tylko że to nie są zwykłe hawajskie koszule, tylko to są hawajskie koszule pełne Sig Sauerów. Petarda, mega kolorowo, pozytywnie. Natomiast e, na starcie wam pokażę to, co ja sama mam w wersji Rose Gold. Jest to trzysta sześćdziesiąt pięć, ale jak widzicie, taka dość smutna. Natomiast patrzcie na to. To jest petarda, to jest sztos. Nie wiem, czy to zaraz ogarnę i czy to da radę zrobić na jednym ujęciu. W każdym razie to jest trzysta dwadzieścia Flux i on jest nietypowy. Przede wszystkim sam jego design to jest petarda. Dalej, patrzcie na to. O, czad, rewelacja. Macie dodatkową, e, dodatkowe podparcie, dzięki czemu możecie po prostu celniej strzelać. I teraz zobaczcie. Mamy tutaj dwa magazynki. Jeden wchodzi nam do chwytu pistoletowego i w zależności od tego, jak, z jakim natężeniem zwolnicie właśnie dźwignię e, magazynka, wypada wam albo jeden, a jak naciśniecie za mocno, to wypadają dwa. Ja jestem zachwycona, dzięki czemu możecie sobie szybko przepinać. Jezu, to jest pistolet dla mnie, a jego cena to nieco ponad dwanaście tysięcy, więc jest to, e, tak, to jest na moją kieszeń. Kiedyś będę strzelała z kanika, ponieważ dotarłam do stanowiska kolby, a tutaj od razu to jest działanie, od razu, nie ma pitolenia, więc bierzemy się za strzelanie, moi drodzy. Ludzie, petarda. Ja już dlatego wiem, dlaczego ja to chcę. Piękny. Mamy tutaj Rival S-a. Chyba nie nagramy w tym miejscu. Musimy się przenieść tam. <laughs> Powiem wam tak, jestem w szoku, po raz, no mówię, tak jak powiedziałam, po raz pierwszy strzelałam z tego kanika, natomiast jestem mega pod wrażeniem, ponieważ nie miało on na sobie kompensatora, natomiast jeżeli chodzi o kwestię właśnie podrzutu, odrzutu, ona jest bardzo delikatna, te strzały są takie, mają dźwięk nawet taki nietypowy, ja i świetnie się trzyma, bardzo dobrze mi leży w ręku, także ee, wiem, co będę miała następnym razem. Jezus Maria, znowu mi pieniędzy nie starczy, bo już muszę kupić Sig Sauera, teraz kanika i co ja teraz zrobię? No i teraz, żeby zwieńczyć to strzelanie ogłuchnę dzisiaj, to zrobimy sobie jeszcze strzelanko z Gomandera. Ja ten tłumik pokazywałam podczas Hunt Expo i faktycznie tam robił wrażenie, ale sprawdzimy sobie teraz, jak tłumi. No proste. Strzelam sobie najpierw bez tłumika. I teraz mamy już zamontowany właśnie tłumik Gomandera. Zobaczymy, jak będzie, ale powiem wam, że ja jestem mega pozytywnie do niego nastawiona już teraz. Myślę, że to jest, są kwestie kosmetyczne tak naprawdę.
Słuchaj, mamy ekipę, tak, żebym miał
Jest dobry. W połączeniu e, z tłumikiem jest to imponujące. <laughs> Naprawdę. Ale super. Chyba to są jedne z moich lepszych targów urodzin broniowych i pikników, na jakich byłem. Przechodzimy teraz do namiotu fabryki e, broni. Fabryka broni, czyli wisy, groty i inne tego typu bajery. E, zobaczymy, co ma. Już widzę, że są groty. Leżą porozstawiane i się opalają w słońcu. Znalazłam różowego wisa, na którego kiedyś się łasiłam i uśmiechałam się mocno <laughs> do niego. To jest mega pocieszny. Wyobraźcie sobie, że będę miała okazję, raz w życiu strzelałam z full auto u U F A na strzelnicy. I teraz będzie mój drugi raz u fabryki broni. Będę sobie sypała i zobaczymy, jak to jest. Ale co jest jeszcze lepsze, będę strzelała właśnie i z Beryla, i z Grota w wersji nie cywilnej, tylko wojskowej, no bo full auto to wiecie, ale... Dla tych, którzy nie są zorientowani, akurat Beryl dotychczas był używany przez Wojsko Polskie i teraz zaczyna być wypierany właśnie przez Grota. Także zobaczymy, czy to jest dobry wybór. Ujeju.
I to by było na tyle. Poszło bardzo ładnie.
Yy, mhm. dwadzieścia sztuk, dwa, dwa, trzy, jedna sztuka, około trzech złotych, czyli siedemdziesiąt złotych poszło, lekko. O tak. I teraz dla porównania lecimy z Berylem. Ale się śmiesznie palce podnoszą. No, fajno. E, który mi się podoba bardziej? Jezu, nie wiem. Ciekawe, który ma większy odrzut, jak tak jak patrząc po tym, po nagraniu. Porównując, wydaje mi się, że Beryl jest taki cięższy do okiełznania. Chyba że po prostu puściłam dłuższą serię, dlatego mi prawie całe stopy odeszło od ziemi. Nie mam pojęcia, ale podobało mi się. <laughs> Także bardzo fajnie. Dziękuję bardzo. Ale jakbyście chcieli się zapytać, jak można tak o przepuścić sto pięćdziesiąt złotych w kilka sekund, właśnie tak. Po raz pierwszy podczas jakichkolwiek targów mam okazję odwiedzić stanowisko D T F-u. D T F to są przede wszystkim, mi się kojarzą ze szkoleniami, bo sama ich oglądam właśnie na Facebooku czy YouTubie, ale mają też swoją broń, którą widzicie tutaj, a tak właśnie strzelają. O Boże! O kurde!
Zabaweczka?
Masakra! Ja pierdzielę! Jaka faza! To jest jak airsoft! Jezu, dziękuję!
Fajnie chodzące karabiny, nie? Super.
Nie dość, że spotkałam Mata z D T F-u, to do tego jeszcze postrzelałam z jego karabinu. Petarda, co to za dzień jest w ogóle? I cenowo oczywiście bez tych śmiesznych modyfikacji, które były na tamtejszym karabinie, to jest około osiem tysięcy osiemset. Cenowo naprawdę jest bardzo przyzwoity, bo jak wiecie, karabiny potrafią kosztować absurdalne pieniądze, a niecałe dziewięć tysięcy za coś, co jest tak fajnie zrobione, jak najbardziej jest przyzwoite. No jestem na kolejnym stanowisku i dorwałam się do takiej świni izraelskiej w postaci Tavora. Ja Tavora dotychczas znałam tylko i wyłącznie z wersji airsoftowej. Nie jest to popularny, e, popularna broń, bo wygląda no dość masywnie, jest wielka i w ogóle. Ma I mamy tutaj kaliber siedem sześćdziesiąt dwa. Jest ciężki. Nie do końca bym powiedziała, żeby był wygodny. Tutaj bardzo jest przeciążony na przód, więc wszystko wam się opiera tak naprawdę na lewej ręce. No ale nietypowy, robi wrażenie. Natomiast tutaj ponoć to jest największa konkurencja w chwili obecnej dla Staccato. Jest bardzo kompaktowy, jak widzicie. Mamy skrócony kurek, dzięki czemu w trakcie wydobywania czy też użytkowania jest zmniejszone ryzyko właśnie zahaczenia. No i tutaj prawda jest taka, że ja cały czas słyszę, że to jest wszystko takie nawiązanie troszeczkę do Glocka trzeciej generacji. I tyle wam mogę powiedzieć. W większości z was zapewne strzelba kojarzy się właśnie z tym, co widzicie tutaj. Natomiast to również jest strzelba. Mamy tutaj Tavora z magazynkiem trzytubowym, do którego wchodzi aż piętnaście nabojów o kalibrze dwanaście siedemdziesiąt. No bo to jest strzelba, czyli mamy tutaj klasykę. Mamy tutaj regulator gazowy, w zależności od tego, czy jest to amunicja gumowa, czy nie. On jest ponoć dość wybredny, bardzo dobrze rzekomo strzela z amunicji wojskowej. Natomiast geneza tej oto naklejki jest taka, że Kwiatek kiedyś to pożyczył do strzelania, nakleił i zostawili. Ogólnie w dotyku on jest stosunkowo ciężki, ale jest jednak dość plastikowy. I podchodzimy sobie teraz do kalibra. Mam nadzieję, że uda mi się obskoczyć wszystkie stanowiska i jeszcze coś zjeść. Ja tu przyjechałam jeść. Tego pokazuję wam za każdym razem. Dlatego dzisiaj dla odmiany weźmiemy sobie pod lupę inny rewolwer. Mamy tutaj Smitha Wessona. Zobaczcie na to. Mamy monstrualny wręcz magazynek bębnowy. Patrzcie, to jest, to jest ta dziesiątka. Niestety nie ma tutaj tej amunicji, <laughs> więc sobie nie postrzelam, żeby wam pokazać, ale to jest zaskakujące. Byłam przekonana, że on właśnie faktycznie wyrywa ręce, a to nieprawda. No nic, trzeba będzie sprawdzić następnym razem. W gimnazjum miałam pana od historii, który za każdym razem dawał mi dwóje i bałam się, że nie zdam, ale mimo wszystko uwielbiałam z nim historię. I między innymi tak samo wygląda moja relacja właśnie z Berettą dziewięćdziesiąt dwa X Performance. Strzelanie z niej idzie mi co najwyżej kiepsko, ale i tak uważam, że jest boska, genialnie wyważona i przyjemnie się z niej strzela. Po prostu ja nie umiem. Natomiast tutaj e, Kwiatek robi już rozdanie nagród, których było mnóstwo. Nie wiem, czy coś słychać, ja póki co nic nie słyszę. Tylko strzały. Masakra. Bardzo poręczny, idealny w nogawkę do kolana. O tutaj elegancko. dwadzieścia dwa L R. Tutaj dla odmiany macie kompaktową strzelbę. Tak, moi drodzy, jest to kaliber dwunastka yy, i to tak akurat też do kieszonki, jak ktoś ma szersze spodnie, jak najbardziej. Udało się! Jestem na stanowisku, gdzie mają Rugera, ale powiem wam, że ostatnio mówiłam brzydko na temat Rugera, że jest taki mały, smutny, wychudzony. Natomiast powiem wam, że tutaj chyba nie ma ani jednego brzydala. Natomiast zobaczcie, z czego będę strzelać. Jezus Maria, aż ciarek dostaję.
O, słodziaczek. Ludzie kochani, zobaczcie, pokazywałam wam, może zrobię wam przebitkę właśnie jak robiłam relację z Iwy. Miałam w rękach Rugera Mark cztery. Ja powiedziałam, że on jest taki smutny, brzydki, niedożywiony, no ale no ten to wygląda, jakby się najadł w końcu. Odpimpował, ubrał, umalował. Przecież on jest bajeczny. Jakie śmieszne, patrzcie na to. Zupełnie inny schemat wyciągania tak naprawdę tego bębenka. Wkładamy po kolei, no i później trzeba tak wyciągać. Dziwne. Jak to czyścić wobec tego? Zobaczcie, od razu tutaj mamy cztery cztery Magnum. No i lecimy. Jezu, trochę się boję. O, ten drugi poszedł mocniej. Jak na moją rękę, mimo że jest to, wiecie, standardowy kształt pistoletowy, nie jest to rewolwer, wygodniej się trzyma, chwyt jest monstrualny. Ja nie jestem w stanie tego objąć tak, żeby to było wygodne. Odrzutowo, e, ciężko mi stwierdzić, myślę, że jest bardzo porównywalne. Bardzo mi się podobało, cieszę się, że udało mi się, w ogóle jest dzisiaj bardzo dużo po raz kolejny pierwszych razów. Między innymi właśnie pierwszy raz z Desert Eagle'a. Czego kupię? Nie wiem, bo takie koszty jest faktycznie około kilkunastu tysięcy, a nie wiem, czy ja potrzebuję aż tyle kalibrów. Chyba że mi zmężnieją ręce, bo póki co są jednak za malutkie. Ale dzięki temu wygląda jak jeszcze większy bydle. O, jaki sympatyczny, jaka to jest miła odmiana. Sztos! I tutaj mieliśmy Rugera Mini czternaście, który miał być taką alternatywą dla R piętnaście, ale nie do końca się spodobał, natomiast powiem wam, że strzela się z niego bardzo przyjemnie. E, mamy tutaj kaliber pięć pięć sześć, natomiast pierwotnie był siedem sześćdziesiąt dwa. E, ma dość niewielki magazynek, są jeszcze większe do niego, czy są dłuższe? Zobaczcie, jest taki kompaktowy magazynek. Wchodzi nam idealnie jak magazynek, taki sam schemat jest jak do kałacha. Zamek pięknie e, wsunie tutaj. No powiem wam, mega przyjemny. Jest taki dość oldschoolowy, no ale strzela się z niego elegancko. I tutaj mieliście stanowisko R P Armsa i powiem szczerze, odczarowali moje, e, mój pogląd i moje podejście do Rugera. O G K Armsie już mówiłam wam niejednokrotnie podczas relacji z targów, natomiast za każdym razem skupiam się po prostu na tym, jak te kompensatory wyglądają, ale jeszcze nigdy nie miałam okazji przetestować ich faktycznie, jak działają. No i sprawdzimy sobie teraz. O kurde, no beczka jest beka. No, jest kozak. Moi drodzy, tak, mogę wam teraz śmiało powiedzieć. Nie dość, że są ładne, to działają, bo podrzut jest praktycznie żaden. Tutaj mamy pompkę e, i tym razem kompensator strzelbowy, jak widzicie, całkiem niezłe bydle. Sprawdzamy.
Nie jest to co prawda to samo, co było przy yy, A R-ze, no bo to wiecie, jest zupełnie inna amunicja, ale mimo wszystko i tak bark tak nie czuje. Natomiast co do tego, co Was najbardziej prawdopodobnie interesuje, czyli aspekty cenowe, w zależności od tego, do czego będziemy potrzebowali, natomiast standardowa dla strzelby jest to około osiemset złotych. Natomiast jeżeli chodzi o kompensator do A R-a, mamy tutaj dziewięć stówek, ale powiem Wam, że jeżeli bawi, jeżeli jesteście, jesteście niedzielnymi strzelcami, nie wiem, czy Wam to zrobi taką różnicę, no bo strzelacie bardzo mało. Natomiast w momencie, gdy już bierzecie się za takie strzelanie bardziej dynamiczne, sportowe, zależy Wam na tym, żeby utrzymać cały czas tą lufę e, w konkretnej pozycji, no to dla mnie sztos, naprawdę i warte tych pieniędzy. Super sprawa. A jako zwieńczenie lecimy jeszcze jako wisienka na torcie kałaszek. Tu czuć fest. On mnie najbardziej zaskoczył, bo tutaj mamy już porównywalny tak naprawdę z dwadzieścia dwa L R. No trochę jest przegięcie, że dwadzieścia dwa L R, ale bardzo zbliżony. Generalnie imprezy już jest koniec, ale miałam jeszcze karteczki na jedzonko i stwierdziłam, że wykorzystam. Jak przystało na typową cebulę, ale powiem wam, że jest szał, bo wszyscy chwalili, bo to ponoć to wszystko to robi koło gospodyń wiejskich, które tam się angażują też w te wszystkie imprezy i jest sztos i powiem wam, że to wygląda tak słodko i tak pysznie, jest takie tłuściutkie. To są moje smaki. To nie są smaki operatora, to są moje smaki. <laughs> To była chyba jedna z fajniejszych imprez, na jakich kiedykolwiek byłam. I yy, mówię to naprawdę świadomie, bo są mega ludzie, bardzo sympatyczni, tacy bardzo otwarci, śmieszni. Całość też zorganizowana fajnie. E, Nietypowe miejsce, także myślę, że jak mnie zaproszą w przyszłym roku, to też pewnie będę. Kwiatek przygotował dużo jedzenia, ale żeby zostało mu nieco mniej, to wyniosłam zapas. <laughs> Ale mega. I mam nadzieję, że relacja podobała Wam się tak samo. Jest chociaż w połowie tak fajna, jak to, co ja tutaj przeżywałam dzisiaj. Dajcie znać, co myślicie, gdzie mam się pojawić następnym razem i do zobaczenia w kolejnym odcinku.